Podczas czwartego, piątego i szóstego objawienia dzieci były poproszone przez hierarchię kościelną, żeby powiedzieć Maryi, o, ma uzdrowić, żeby potwierdzić to, że ona jest naprawdę. I Maryja odpowiadała, uzdrowię, ale nie wszystkich. Za każdym razem przy, na tą prośbę. Uzdrowię, ale nie wszystkich. Jaki jest wybór? Czemu ci, czemu ci nie? Nie podała. Ale to znaczy, że z jednej strony Bóg chce uzdrowienia, ale z drugiej strony cierpienie człowieka prowadzi go też do, Bogos- do, do, do Chrystusa. I Bóg wie kiedy, kogo i jak. Z naszej strony to, co mamy robić, to Boga prosić.